Czyli tak, nowoczesne monitory składają się praktycznie z samego panela. Przód to jest tylko taka dolna ramka. Tylna obudowa trzyma się praktycznie tylko na tych, na zatrzaskach. Cała elektronika monitora to jest taka mała płytka. Tutaj płytka od sterowania, jakaś dioda, a reszta to jest panel. W tym wypadku taki, znaczy w sumie nie wiem, co jest naklejką czego.